Był mroźny, grudniowy dzień w Zakopanem. Śnieg padał cicho na drewniane ściany naszego góralskiego domu u podnóża Giewontu, tego samego, który mój ojciec kupił po wojnie za oszczędności z czterdziestu lat pracy w kopalni w Katowicach. Kończyłem osiemdziesiąt dziewięć lat tego dwudziestego pierwszego grudnia, a cała rodzina przyjechała z Warszawy, Krakowa i Wrocławia na uroczystość. Zapach bigosu i pierników unosił się z kuchni, mieszając się z aromatem świerkowych gałęzi w salonie, podczas gdy ja obserwowałem wszystko ze swojego ulubionego fotela przy kominku. Moja córka Małgorzata zorganizowała wszystko z tą warszawską precyzją, którą nabyła po trzydziestu pięciu latach pracy w P K O B P. Długi stół w jadalni był nakryty najlepszą bolesławiecką porcelaną. Lampiony wisiały między belkami stropowymi, a trzypiętrowy tort bezowy czekał w spiżarni. Patrzyłem, jak moje wnuki bawią się na zaśnieżonym podwórzu, niektórych ledwo rozpoznawałem, tak bardzo wyrośli. Michał, syn Małgorzaty, przyprowadził swoją nową dziewczynę z Gdańska. Mała Kasia, córka mojego syna Piotra, nie odrywała wzroku od telefonu komórkowego. I była tam Agnieszka, moja najstarsza wnuczka, trzydzieści sześć lat, absolwentka S G H w Warszawie, zawsze z tym wyniosłym nastawieniem kogoś, kto pracuje w najbardziej prestiżowej kancelarii prawnej w Polsce. Agnieszka przyjechała około trzeciej po południu, prowadząc swojego nowego Mercedesa G L E, premię, którą dostała od szefa w międzynarodowej firmie konsultingowej. Wysiadła z samochodu, rozmawiając przez słuchawkę Bluetooth. Przeszła obok mnie siedzącego na werandzie, nawet nie patrząc. Tylko machnęła ręką, kontynuując swoją pozornie kluczową rozmowę o fuzji wartej dwieście milionów złotych w Dubaju. Tylko pokręciłem głową i dalej patrzyłem na padający śnieg. W miarę jak popołudnie mijało, przybywało coraz więcej krewnych. Mój brat Stanisław przyjechał z Poznania z całą rodziną. Moja szwagierka Ewa przywiozła swój słynny makowiec, który tylko ona potrafi zrobić perfekcyjnie. Sąsiedzi, pan Kowalczyk i jego żona Jadwiga, wpadli się przywitać. Przyjaciele od ponad pięćdziesięciu lat. Przyjęcie było piękne, było dużo jedzenia. Góralska kapela grała cicho w tle i wszyscy wydawali się dobrze bawić. Około piątej po południu, gdy zimowy zmierzch już zapadał, a światła w ogrodzie rzucały ciepły blask na ośnieżone świerki, Małgorzata wpadła na pomysł zrobienia rodzinnego zdjęcia. Zaczęła zwoływać wszystkich, organizując ludzi przed wielkim kamiennym kominkiem w salonie. Dzieci z przodu, wysocy z tyłu, komenderowała ze swoją zwykłą skutecznością. Mnie posadzono w centrum, na moim skórzanym fotelu jako patriarchę i jubilata dnia. Agnieszka była w zimowym ogrodzie, dyskutując z kuzynami, głośno się śmiejąc i gestykulując kieliszkiem wina z Mołdawii. Małgorzata zawołała ją raz, drugi, ale udawała, że nie słyszy. Za trzecim razem Małgorzata podniosła głos. Agnieszka, chodź na zdjęcie z dziadkiem, na litość boską, to jego osiemdziesiąte dziewiąte urodziny. To, co stało się potem, pozostanie wyryte w mojej pamięci na zawsze. Agnieszka odwróciła się gwałtownie, twarz miała czerwoną, nie wiem czy od wina, czy ze złości, i krzyknęła wystarczająco głośno, żeby wszyscy usłyszeli. O kurwa, mamo, przestań z tymi bzdurami. Ty nie jesteś w ogóle ważny, wskazała bezpośrednio na mnie. osiemdziesiąt dziewięć czy sto dziewięć lat. Mam to w dupie. Finalizuję tu transakcję wartą pół miliarda złotych. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Nawet zegar z kukułką przestał kukać. Poczułem się, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie, czekając na moją reakcję. Małgorzata zbladła jak ściana. Piotr upuścił kieliszek wódki, a nawet dzieci przestały się bawić. Minęło kilka sekund, które wydawały się godzinami, zanim ktoś próbował przełamać lody. Mój brat Stanisław wypuścił wymuszony śmiech i powiedział coś o dzisiejszej młodzieży. Ewa pociągnęła Agnieszkę za ramię, szepcząc jej coś do ucha. Małgorzata podbiegła do mnie, przepraszając ze łzami w oczach. Tato, ona nie chciała tego powiedzieć, wypiła. Wiesz, jaka ona jest. Podniosłem rękę, przerywając przeprosiny. W porządku, Małgorzata, zróbcie zdjęcie. Wstałem z fotela z trudem, nogi mi drżały nie tylko ze starości i powoli ruszyłem w stronę schodów. Zróbcie zdjęcie beze mnie, jestem zmęczony. Resztę przyjęcia spędziłem siedząc sam w moim gabinecie, grzecznie odmawiając wszystkich prób rozmowy. Widziałem Agnieszkę tam w głębi, teraz cichą, wpatrującą się w telefon. Ani razu nie spojrzała w moją stronę. Goście wyszli wcześniej niż zwykle, atmosfera stała się zbyt nieprzyjemna. Małgorzata zostawiła mi kawałek tortu, Piotr ścisnął moje ramię przed wyjściem, ale nikt nie wspomniał o incydencie. Tej nocy, leżąc w łóżku, które dzieliłem z moją zmarłą żoną Heleną przez sześćdziesiąt lat, nie mogłem zasnąć. Słowa Agnieszki odbijały się echem w mojej głowie. Nie jesteś w ogóle ważny.
Po wszystkim, co zrobiłem dla tej rodziny. Po tym, jak pracowałem na dwie zmiany w tartaku, żeby opłacić jej czesne w prywatnym liceum w Krakowie. Po tym, jak sprzedałem swoją kolekcję przedwojennych znaczków pocztowych, żeby sfinansować jej rok studiów w Londynie. Po wszystkich tych razach, kiedy się nią opiekowałem jako dzieckiem, podczas gdy Małgorzata pracowała w Warszawie. Przypomniałem sobie Agnieszkę, gdy była mała, może pięć czy sześć lat. Spędzała wakacje u mnie i Heleny. Dziadku, opowiedz mi bajkę o smoku wawelskim, prosiła każdego wieczoru przed snem. I opowiadałem, wymyślając nowe przygody za każdym razem, rozśmieszając ją smokowymi figlami. Mówiła, że jestem najlepszym dziadkiem na świecie, jak rzeczy się zmieniają. Następnego dnia, dwudziestego drugiego grudnia, obudziłem się z jasnością, jakiej nie czułem od lat. Wypiłem swoją kawę z rogalikiem jak zawsze, podlałem kwiaty w szklarni i dokładnie o dziewiątej wziąłem kluczyki do mojego starego Volkswagena Passata i pojechałem do centrum Zakopanego. Zaparkowałem przed kancelarią notarialną Nowakowskiego przy Krupówkach. Stary budynek z góralskimi zdobieniami. Mecenas Nowakowski, notariusz, którego znam od czterdziestu lat, przyjął mnie ze swoją zwykłą serdecznością. Panie Kamiński, cóż za zaszczyt. Słyszałem, że wczoraj były pana urodziny, osiemdziesiąt dziewięć lat. Gratulacje. Jak mogę panu pomóc dzisiaj? Chcę zmienić testament, mecenasie, zmienić wszystko. Spojrzał na mnie zaskoczony, poprawiając okulary. Ale przecież pan przerobił testament zaledwie półtora roku temu. Wszystko jest idealnie podzielone między pana dwoje dzieci z zapisami dla wnuków. Wiem, ale zmieniłem zdanie. Chcę teraz inaczej. Spędziłem następne trzy godziny w tej kancelarii, przerabiając wszystkie dokumenty. Mecenas Nowakowski próbował mnie odwieść kilka razy. Pytał, czy jestem pewien, czy nie wolałbym przemyśleć, skonsultować.